Sponsorem tytularnym jest firma UNI-GAZ.
Józef, co to one na tym meczu ci śpiewali, ty?
Te to są kurwa wariaty kurwa normalne.
To od ciebie tam chłopcy, z Bykowiny.
Co? Ja? No z Pordzika kurwa, Matwieje ci, ja ich znowu od bajtla ty.
Od bajtla, oj.
Co? Ja.
Co one śpiewali? Józek z Pordzika, ja?
Ja, ja coś tam. Ja, ja, go, ja przyjadę z wami, zrobię porządek tam.
Jakiś tam jest fest znany.
Na, na Pordzika zrobię porządek z nimi.
Paparazzi, kur...
Jak? Grubi.
No dobrze, nie?
W końcu po tych dwóch porażkach może by się przydało jakieś wygraną, nie?
No przydałoby się, nie? Wszyscy tego chcemy tutaj.
Się odkuć.
Trzeba się odkuć w końcu, tym bardziej, że gramy u siebie, nie? Więc...
No dzisiaj mecz taki zapowiada się ciężki, no bo w sumie nie ma naszego filara obrony Kiewna.
Jeszcze teraz Rafał napisał, że go nie będzie.
To wiem, wczoraj mi pisał, wczoraj mi pisał, że z gorączką właśnie i coś tam.
Z gorączką. No, no trudno, nie? Mają szansę inni się wykazać, nie?
No. Nie możemy stawiać zawsze na nich i no zawsze musi coś być, co ich zastąpi dogodnie.
Więc trzeba szukać pozytywów. Tak.
Bartku, w końcu strzelisz tatora dzisiaj.
Słucham cię. No, przydałoby się, przydałoby się coś strzelić, no ale że jest teraz troszkę ustawiane niżej, pod gra bardziej, więc...
Jesteś w stanie dzisiaj to ukuć. Tamten sezon, znaczy w tamtym sezonie, no, że strzelał bramki.
Nie, ale w tamtym sezonie, no wiesz,
Z Rafałem żeście się gonili, no, z bramkami.
też troszkę inna ekipa była po prostu, nie?
No. Posypało się, no trzeba to odbudować na nowo, no.
Nie no, obcy mają potencjał, to nie jest tak, że wiesz, że tutaj nie ma w ogóle zawodników do grania, nie?
No.
No, trzeba chcieć mieć chęci, biegać, zapierać, za przeproszeniem i, i wywalczyć te trzy punkty w końcu.
No. To dzisiaj bez kontuzji.
Bez kontuzji, oby.
Ty, ptaszki ćwiekają, że cię dawno w kulisach nie było.
No dawno mnie nie było, no.
I co tam powiesz, co tam słychać?
No, jakoś to leci, no wiadomo, nie?
Bez, bez kontuzji jesteś na razie.
No na razie ja, na, no.
Zdrowy.
Tak nie do końca zdrowy, no ale liczymy pozytywnie na wygraną.
Dzisiaj do siebie coś.
No, z siebie zawsze sto procent, jak nie sto dziesięć, nie?
No. No, dzisiaj chyba będzie zajmował pozycję raczej Kewa, tak mi się wydaje.
No to liczę, że się spisza, nie?
No, na zero z tyłu.
Dokładnie.
Siemano.
Siema, jaki ćwiczyk.
A co? Fajna koszuleczka.
No.
A wy macie już swoje. Możecie zakupić.
No ja mam. Kibicowi się przydało, nie? Żeby kupowali koszulki.
No oczywiście, jak najbardziej.
Szaliki.
To, to wspiera klub, no i na trybunach fajnie wyglądają, nie? A bardzo fajny materiał jest, ci powiem, tej koszulki. Nie jedna jakaś oryginalna ze znaczkiem koszulka jest gorszej jakości niż to.
Tak, ja byle czego nie, za nie zamawiam, nie?
No ja, no to jest dobre i za kamerą, i w innych rzeczach, no.
No. Wszyscy inni myślą, że to kamera, a to wszystko dookoła, co się dzieje, to...
To wszystko jest w głowie, nie?
No właśnie. Co, jak dzisiaj ten mecz?
No co, no teraz już się dowiedzieliśmy, że wypadł nam Rafał Nowak.
No.
Niestety złapała go choroba. No ale cóż, no musimy walczyć, no. Nie ma Kevina z nami, Pawła. Ale
Jest szansa, jest szansa dla Mariusza, co? Żeby się odkuł za poprzedni mecz.
no mógłby, nie? Mógłby udowodnić, że jednak jest coś wart, nie? Na tej szpicy.
No.
No ma szansę, może wskoczyć teraz do pierwszego składu, może ukąsić, no i możemy się z nim cieszyć, jak strzeli bramkę, nie?
Mario, jak wypoczęty?
Jak widać.
Na dzisiejszy mecz. Co Mario, dzisiaj się okazało, że Rafał wypadł.
Wypadł. Czytałem właśnie przed chwilą na grupie.
No i może być tak, że będziesz musiał go od początku zagrać, no. Jest szansa, że no, trzeba udowodnić, że tamten bramka w tamtym meczu, która nie wpadła, słupek był.
No, raczej tak na pewno będzie.
To tylko wypadek przy pracy był.
Do zapomnienia. Dzisiaj wychodzimy na nowych siłach i udowadniamy kibicom swoje.
Co, Borko, jak?
Kacper, wszystko dobrze, kurwa, kupiliśmy głośnik.
No to dobrze. Tu masz plakacik, który ci zostawiłem.
Ja. Dzięki, dzięki.
Oby szczęście przyniósł dzisiaj bramki, wiesz?
Oby, oby była dzisiaj jaka bramka.
Żebyś strzelał.
Pasowałoby wygrać mecz.
Zdrówko jak?
Dobrze, no kostka trochę boli, dwójka trochę naciągnięta, ale damy radę, nie?
No.
Pokleimy się i damy radę.
Dzisiaj trzeba zdobyć te trzy punkty.
No, trzeba trzy punkty w końcu zdobyć, bo już, już trochę słabo jest, nie? Dwa mecze, zero punktów.
Przyszło trzeba się odkuć.
No, trzeba się odkuć w końcu, no bo...
To dzisiaj bez kontuzji, żebyś tam nic nie narobił.
Ja, no.
Prezesie, jak? Boisko ocenione już.
Tak jest, bardzo dobre boisko, warunki. No tutaj trochę wypalone, ale okej. Temperatura dzisiaj.
Temperatura właśnie to, te deszcze nie, nie nadrabiam tak.
To będzie ciężko.
Jeden tydzień tak deszczu by się przydał, co by tak.
Tak, tak. Nie macie nawodnienia?
Tak. Nie jest, ale to, tylko te roboty co jeżdżą, nie? W, taj, w tą i z powrotem, no ale to wody trochę idzie, lepiej jak jest naturalnie, nie?
A, aha, no, no. No. Tak, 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 tak.
Co, jak dzisiaj na mecz nastawienie?
No nastawienie bojowe, no nie, no, nie, nie powiem nieskromnie, no, że przyjechaliśmy wygrać, no, a zobaczymy, co boisko pokaże i jak chłopaki wyjdą na boisko z nastawieniem.
Hmm.
No liczymy, że zaczniemy punktować. No, co prawda dwa, pier- dwa pierwsze remisy.
Wy też dwa, dwa pierwsze mecze remis, a my dwa pierwsze mecze przegrane, no.
Tak, więc tu obie drużyny dzisiaj będą walczyć o te trzy punkty, no nie, a boisko pokaże, kto wygra.
Liczą na te, na te trzy punkty. No, mamy dziewięćdziesiąt minut.
Tak jest, dokładnie.
No i wszyscy. Jak ktoś się zapędzi z przodu, yy, od razu wołać, niech ktoś wraca, nie? Czyli na przykład, nie wiem, skrzydłowy się zapędzi, Mario za niego w jego miejsce, czy w drugą stronę obrońca się zapędzi, ktoś na jego miejsce. Musicie sobie, musicie w końcu zacząć podpowiadać. My z Mazim będziemy cały mecz gadać, ale musicie nam pomóc też, bo my wszystko, wszystkiego nie jesteśmy w stanie wyłapać. Jak trenujemy, tak jak się rozgrzewamy, tak samo w meczu. Potem w meczu też, a może odpuszcza ten kawałek, nie ma szans, nie ma szans. Musimy do końca walczyć o każdy centymetr boiska. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, panowie. Jedziemy od początku meczu. Kto wygrywa? Urania! No i kurwa, nie ma nikogo. Brawo, Brysu, dalej! Brawo, Wolu, czas! Czas! Światło bramki! Janek, światło bramki! Światło bramki!